Siema, z tej strony Szonetti, no i co, dzisiaj jest piąteczek, początek weekendu, tak naprawdę godzina 24:18, no i dzisiaj jest to wyjątkowy dzień, bo to jest weekend epicki, pierwszy na EU10 tak naprawdę od startu. No dzisiaj sobie pociśniemy, mam nadzieję, że Wam odcinek się spodoba, a jeśli tak, to możecie zostawić łapkę w górę, możecie oczywiście mnie wesprzeć z kodem Szonetti, teraz macie przedsprzedaż, tak w sensie w tą sprzedaż zimową, więc możecie sobie dokupić jakiegoś grzybeczka. No oprócz tego pamiętajcie o tym, że możecie skomentować, napisać, czy gracie na serwerze, jak tak, to który poziom macie. Wszystko, co was tutaj, kurczę, trapi, możecie napisać, ja spróbuję wam jakoś pomóc, ewentualnie odpisać, nie? Mamy weekend epicki, jak wiecie lub nie wiecie, więc dzisiaj plan jest prosty. Wydać dużo forsy, a oprócz forsy oczywiście musimy się przebrać, tak? Musimy się naprawdę dosyć mocno przebrać. I właśnie, czekajcie, aura. Kurczę, tutaj nie wbijamy chyba, nie? Nie wbijamy, dokładnie. O, tutaj sobie możemy od razu założyć gemika. Teraz tak, ja potrzebuję dużo golda. Więc niestety, ale te rękawice będę musiał sprzedać, bo niepotrzebne one są mi jakoś mega mocno, umówmy się. No, weźmy sobie to, no niech będzie. Okej. Hopa, pakietów nie kupowałem, szczerze mówiąc. Jakoś póki co nie jestem zainteresowany ich kupnem. Więc kurczę, pakiecików nie mamy. Właśnie, wiecie co? Dobra, widzowie, zróbmy sobie taki kontencik lekki. Spróbujmy wydropić kilka gemów. Może nam się uda coś fajnego tutaj wydropić dla naszej postaci. Fajnie by było. Ajajaj, na razie 3 gemy i 3 słabiutkie. 4 w sumie już, no tragicznie nam to idzie póki co. Dobra, 4 gemy i 4 słabe, a piąty inteligencja, szósty. Szczęście, fajnie, fajnie, fajnie. Się bawią z nami. Siódmy i mamy tutaj zręczność, także fajnie. Pierwszy fajny gemik, który tak naprawdę będziemy mogli sobie zaraz ogarnąć. <clears throat> Także sobie szukamy broni w sumie na zrękę. Sobie mogę od razu pokopać te gemy. Dobra, mamy tutaj pierwszą piękną broń i ją sobie od razu robimy miejsce na klejnot. Oczywiście wymianka, stąd odzyskujemy klejnot. I teraz tak, patrzcie. Wsadzamy sobie tutaj to, ok. No i tutaj trzeba znaleźć jakiś fajny gemik. Dobra, tutaj sobie zmieńmy ten gemiczek i tak. Te gemy oczywiście czekają na naszych towarzyszy, a my sobie zmieniamy gemy dalej nasze, nie? Okej, próbujemy, próbujemy, kurczę. To nam naprawdę sporo da, jeśli chodzi o te lożki, także sobie to wymieniamy. Wydaje mi się, że gemy na początku dają bardzo dużo, także ile możemy, to sobie wymienimy. Dobra, kurczę, jeszcze dajmy kilka grzybów. Okej, dobra, fajnie. Niech będzie tak jak jest, już więcej nie chcę wydawać, bo naprawdę jest to ogromny koszt. Grzyby tak naprawdę i tak już wydaliśmy 600 na tym odcinku, tak naprawdę jeszcze nic nie zrobiliśmy, więc trochę, trochę kappa. No ale powinno to nam dać dosyć spory boost, jeśli chodzi o te procenty. No i mamy teraz 1300 grzybów na to, żeby wbić poziom właśnie ten 200, nie? Jeśli nie wbijemy, to ja sobie jeszcze kupię <clears throat> na pewno jeden pakiet Ten chyba u kowala, tak? W sensie ten kowalowy. No i spróbuję z nim dobić. Tam będę miał jeszcze kolejne 300 grzybów. Myślę, że 1600 to już jest fajna ilość. A jak nie, no to będziemy kombinować co dalej, nie? Dobra, mamy tutaj 7%, także z 2% się zrobiło 7. Jest to dosyć sporo. Tutaj od razu piąteczka, także 5% nie jest źle. No i tutaj ten pan też powinien dosyć szybko paść. No i będziemy mieli maga. I z tym magiem sobie będziemy musieli zrobić lekką przerwę. Więc tutaj sobie klikamy, damy z brodą, ile możemy, tutaj poklikamy. No raz na 20 powinien padać, ale póki co tutaj widzimy, że się z nas śmieje dama z brodą. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. No i powinien on już dawno paść. Tak jak mówiłem, raz na 20 powinien padać, a tutaj lekki klopsik. No ale dobra, mamy padł kolejny, no i tutaj możemy sobie dać powiedzmy 3 próby, wiadomo, że to nie padnie. Możemy teraz przejść na tornado, w którym tornadzie po prostu teraz trzeba poklikać tych przeciwników, nie? Pamiętajcie, mamy to tornado, więc wypada z niego korzystać. Możemy tutaj trafić przeróżnego rodzaju epiki, więc czemu by tego po prostu nie zrobić. Mamy pierwszy epik. No okej, dobra. Jest to fajny epik. Myślę, że się przyda i myślę, że to będzie spory boost dla nas. Nie dość, że golda sobie tutaj farmimy na tym tornadzie, który nam się na pewno przyda na przebiórkę, to wiadomo, że oprócz tego golda jeszcze te epiczki, które nie są jakieś turbo kozackie, ale jak widzicie jakieś tam się trafiają, nie? Przydałaby nam się broń, no, nie ukrywam. <coughs> Ogółem w sumie całe EQ trzeba wymienić, ale chciałbym to zrobić na dwusetce zrobić dopiero, takie wiecie, takie mocne przebieranie, a do dwusetki po prostu się przebrać jako tako i na tych przebiórkach sobie po prostu sklepać tą dwusetkę, nie? Wydaje mi się, że to jest o wiele lepsze, ale czekałem do tego eventu, żeby mieć po prostu alternatywną opcję z tym, że mogę się w każdej chwili przebrać, nie? Gdyby tutaj coś nie siadło. Co do gildii Legacy, pozdrawiam wszystkich. Tutaj zaczął piękny wojownik u nas klikać wczoraj. Dzisiaj już drugi dzień, 26 level, wbił w ogóle 24 bez weekendu. Weekendu Expo, więc naprawdę bardzo ładnie mu idzie. Pozdrawiam tego wojownika. No i zobaczymy, mam nadzieję, że poleci do topki. Mamy Adama Diablo, który ma 20 tysięcy grzybów na weekend epicki i 0,0 chyba 3% szans na lochy. Także no grubo, zobaczymy, czy uda mu się coś jeszcze tutaj wykminić, żeby polecieć mocniej. Trzymamy kciuki za Adama, jako że jest z naszej gildii. Dobra, w ogóle cały gabinet magii przebraliśmy, <laughs> walcząc sobie tak naprawdę tutaj z tornadem, więc spoko może być. Czy my jesteśmy jeszcze w stanie? Jesteśmy jeszcze w stanie dużo zrobić na tym tornadzie.
I mamy dużo golda, mamy 1 500 000 golda, 1 500 000 w sensie. Widziałem, dużo osób mi podsyłało na Discordzie, kurczę, te grzyby kupione z moim kodem. Bardzo każdemu serdecznie dziękuję. Fajnie, że po prostu mnie wspieracie. No i pokazuje mi to, że lubicie jednak oglądać moje materiały. Na poprzednim materiale powiedziałem, żebyście wysyłali. No i naprawdę sporo osób się znalazło, które taki screenshot wysłał, więc po prostu dziękuję, tak? Dziękuję za wsparcie, dziękuję za to, że doceniacie mój wkład w ten kanał. O, 6% mamy na maga, pomimo że te przedmioty jeszcze nie są przebrane, więc fajnie. Od razu na kolejnego mamy aż 7. Także dobra, no tutaj trzeba po prostu polecieć. W sumie jeszcze mamy w teorii tego golda w staty, no ale zostawimy to tak jak jest. O, tutaj widzę, ktoś wyszedł z Discorda. No dawaj, kolego. 5% na niego mamy. Powinien już dawno siąść. Ok, mapa skarbów, czyli coś, co wymienialiśmy przed chwilą. Możemy sobie zrobić tak, że ja sobie w sumie wrzucę te itemy tu. Ok. Ok. Dobra, spoko. No i tutaj by się przydało trochę, wiadomo, wrzucić w statystyki. Mag pokonany tak naprawdę bardzo łatwo. 10 poziomów już od startu wbite odcinka. Wydałem już ponad, no prawie połowę grzybów, tylko wiadomo, jeszcze wydaliśmy na te kopalnia gemów nieszczęsne, bo no nie wymieniliśmy wszystkich, tak naprawdę brakuje nam jeszcze raz, dwa, trzy. No trzy gemy w sumie. To nie jest tak tragicznie, myślałem, że trochę więcej nam będzie brakowało. Na trzy gemy to jest taka ilość, że jeszcze na spokojnie. Dobra, 7% mamy na niego. I panowie i panie, chyba 7%. Czy to 7% mieliśmy na maga? Zaraz zobaczę. No nie, mamy 7% na niego, 6,90, czyli jeszcze bardziej 6. No ale on powinien paść jeszcze, myślę, tak na spokojnie, nie? A tutaj jest lipa. No dobra, padł. Spoko. No i od razu kolejny tutaj pan. Myślę, też powinien z trudem, ale paść. Na niego mamy 3%, więc tutaj kolejny z procentami. Potem mamy 2,46, więc tutaj jeszcze dwóch powinno, myślę, spłynąć. Ok, 169. No i tutaj kolejny. Czyli tak naprawdę 171 wbijemy sobie z tego pana. No i pomyślimy, co dalej. A dalej myślę, że sobie ruszymy, wiadomo, że tornadko chyba, co? Dobra, no dawaj kolego, już tak naprawdę 15 poziomów będzie od początku odcinka wbite. Jakoś fajnie tutaj to wychodzi. Kurczę, fajnie, że w miarę te gemy poleciały, że mogłem sobie przebrać jednak trochę postać w te nowe gemy, które, no umówmy się, dają tyle statystyk, że dosyć sporo jesteśmy w stanie popchać, nie?
Będzie trzeba od razu piekiełko ruszyć całe. Wiadomo, jak to jest z piekłem. Trzeba po prostu jak kurczę doklikać całe, jak leci. Właśnie, czy my mamy kostki? Nie mamy kostek, mamy tylko w weekend chyba zakupowy, więc lipka. Tutaj możemy jeszcze coś klikać? Bo kurczę, widziałem, że tam mi dosyć nieciekawie idzie w tej strefie światła. No dajmy na niego kilka grzybów. Mamy na niego 2,50, więc to jest w ogóle dramat, że on nie idzie, nie? Myślałem, że troszeczkę łatwiej nam pójdzie. No to ciul. No dawaj, koleżko. No ja mu daję jeszcze 15 grzybów, jak on nie padnie, to ja nie wiem. O, dobra, 5 grzybów wystarczyło. No i wiadomo, że tutaj na tego maga będzie po prostu lipa. No i teraz wchodzimy tutaj i trzeba się przebrać. Mamy pierwszy itemek plus 21. Nie każdy by go wziął, ale ja go wezmę. Możemy w ogóle sobie każdy itemek tutaj razy 1 ulepszyć, tak wiecie. Każdy to robi, bo teraz jest ten event. To ja też sobie zrobię, <clears throat> chociaż z eventu nie skorzystałem, bo tych grzybów nie kupiłem. Tych pakietów, ale tak razy dwa myślę, że sobie mogę symbolicznie podnieść. No i szukamy broni, nie? Szukamy broni to przede wszystkim. No i plus 30 zręczność. Tylko czekajcie, 200 plus... Dobra, nie, nieważne. Pa, 251, 239. No bardzo, bardzo mocno tutaj boostuje nasze obrażenia. Tak naprawdę. No i dzięki temu myślę, będziemy mogli trochę mocniej sobie podskoczyć w te lożki. Zaraz zresztą zobaczymy. Dobra, wrzucamy pasy w SF Toolsa oczywiście. No i myślę, na początku sobie zaczniemy tutaj od tornadka. To tornadko jeszcze spróbujemy do jednego epika podrzucić, więc najpierw jeszcze przed SF Toolsem zróbmy sobie na maksa to tornado. No dawaj, kolego. 172. Ładnie to idzie dzisiaj ten progresik, nie jest źle. Dobra, mamy epic, kurczę, no i znowu na wszystkie cechy, widzowie. To sobie możemy sprzedać i komu by to go wrzucić? Może dla Magusia. Wrzućmy dla Magusia, bo tutaj mamy mało tych, w sensie gemów mamy więcej dla Magusia, więc tutaj możemy sobie dla Maga wrzucić. I spróbujmy dalej, no kurczę. Wypadałoby tutaj jeszcze tego jednego chociaż epika złapać i żeby on nam po prostu coś lepszego dawał, nie? Także sobie próbujemy. 173 level, także tak naprawdę jeszcze niewiele, bo całe 27 poziomów i ten poziom nam wybije kolejny, czy 20, 200. I kolejne osiągnięcie tak naprawdę na serwerze, czyli ten poziom 200. Dobra, tutaj mag po prostu musi paść, no i tutaj kolejny mag da nam pasek, ok, pasek na maga będzie ok, bo nam daje wszystkie cechy, spoko, możemy w coś takiego zainwestować, myślę spokojnie. I tutaj sobie oczywiście robimy tak. No i co, myślę sobie wydamy trochę w staty. Troszeczkę, bo aż 1 900 000 golda mamy.
Ok, niech będzie. Tutaj sobie również kolejną jakąś tam część wydamy. No i co? No i klikamy do pierwszego bloka tornado. No i wchodzimy w strefę światła tak naprawdę, nie? Przebierać się jeszcze nie będę na tym epiku, chociaż niby czekałem do tego epika, a mogłem wszystko wczoraj zrobić, nie? Bo tutaj tak i tak się nie przebieram. No ale trudno, już wyszło jak wyszło. Dajmy jeszcze 5 grzybów na te tornado, jak nie padnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, trzy, cztery, pięć. Okej, dobra, nie siada, więc teraz tak naprawdę musimy tego maga skończyć. Zobaczymy zaraz, ile mam na niego procent. Mam nadzieję, że koło jednego chociaż mam. Jeśli będę miał jeden, no to po prostu będę go chyba ubijał, chociaż zobaczymy. No. Fajnie, jakbym miał te dwa, nie? Miał dwa, to myślę, że bym mógł o tym 13, Boże, o piekle myśleć, nie? Dobra, już wam mówię, ile mam. Wydaje mi się, że sporo mogę mieć, ale pewny nie jestem. Dobra, czekajcie, muszę się odświeżyć. Okej, 3,40 widzowie. Co to się dzieje? Co to się dzieje? 3,40 to jest dosyć sporo. Tym bardziej na tego pana. Więc co, no po prostu to klikamy. 3,40, więc to dosyć szybko mi się wydaje padnie. Potem zamykamy ten loszek, bo tutaj dziesiątka też w miarę szybko pada, bo to jest 3,59. Z niego epic, mam nadzieję jakiś fajny. I przechodzimy do piekiełka. Na piekło mamy już w tym momencie, jak to sprawdzałem, przed Madame Mystique mieliśmy praktycznie 1%. Więc teraz wystarczyło troszeczkę się przebrać, tak myślę. Troszeczkę się przebierzemy i możemy cisnąć dalej, nie? Teraz tak, co by tu przebrać? Może tutaj sobie zaczniemy. Przebiórka w piekle, myślę, to jest świetny pomysł, bo to piekło zawsze jest takie zdradliwe. Więc tutaj myślę, możemy się przebrać na spokojnie w takim piekle. 22 poziomy tak naprawdę do dobicia, więc to sobie jeszcze myślę spokojnie jakoś damy radę, bo już tak naprawdę połowę wbiliśmy, po 23. No dawaj, kolego. Zobaczcie, że te epiki w ogóle nie idą w tym sklepie, nie? To mnie trochę martwi. Zobaczcie, ile mogę odświeżać nowy towar, nie? Brałem pierwszy epicki przedmiot, to bardzo dobry. Masz plus 59, to jest, kurczę, coś, co nas na pewno satysfakcjonuje. Wrzućmy sobie tu razy 3. No i taki każdy przedmiot, jakbyśmy wymienili, myślę, dałoby nam to naprawdę spory boost, nie? Okay, ja mogę sobie w sumie na bronię patrzeć. Tutaj, czy coś znajdziemy takiego mocnego, plus 15 broń. To jest dosyć sporo w broni w sumie. O, dobra, spoko, plus 18.
Dobra, no i teraz myślę, oj, myślę tutaj sobie możemy poszukać co dalej, dobra. Niech będzie, wymieniamy sobie te epiki, więc może być nawet i tak. Tutaj razy 3, tutaj razy 2 powiedzmy. Dobra, wszystko poulepszane, tak. No i co, sprawdźmy sobie może teraz procenty. Trochę to poszło do góry te statystyki, a dokładnie poszło około 300 statystyk do góry. Zobaczymy, ile to daje w ogóle. No ale też grzybów poszło 200. Zostało nam 651 grzybów na 22 poziomy, więc no kurczę, powiem wam, że może być ciężko. No ale tak jak mówiłem, jak coś to sobie doładuję jeszcze grzybki, więc tutaj problemu z tym nie będzie. Na drugiego mamy 1,68, na trzeciego 2,44, a na pierwszego ile? 3,06, czyli tak naprawdę na czwartego mamy jeszcze 2,38, więc tutaj czterech pierwszych to po prostu miażdżymy, nie? Na piątego mamy 0,17, więc na tym piątym jak zawsze trzeba zrobić przerwę, pochlikać to co można, inne, no i wtedy się zabrać znowu. Więc tutaj tak naprawdę tych pierwszych czterech to po prostu miażdżymy i zobaczymy jak to jest. Co dalej po prostu, nie? No ja plan na ten weekend myślę 230 sobie wbiję. Nie będzie to jakiś, że tak powiem, słaby wynik, tak mi się wydaje. A też wiadomo, 220, 230 to nie jest jakiś mega słaby wynik, ale też nie jest mega mocny, nie? Taki do wbicia przez każdego. Dzisiaj pewnie też streamka sobie odpalę, tak jak już obiecałem. Bo ten streamek myślę będzie w porządku, nie? Takiego streamka sobie kurczę odpalić. Dobra. Dawaj kolego. No szczerze mówiąc, no nie chce mi się po odcinku dopiero dokupywać grzybów i cisnąć dalej, wolałbym zrobić to od razu. Więc fajnie, jakbyś mi tego nie utrudniał, kolego. No na niego był tam jeszcze 1% w sumie, więc to nie jest jakoś dużo. Ale myślałem, że i tak, i tak to trochę lepiej pójdzie. No dawaj, dawaj. Mamy jeszcze 500 grzybów, także spokojnie. To mówię, wolałbym od razu <clears throat> tutaj wbić 187 z tego koleżki i myśleć co dalej, nie? Musimy na pewno jeszcze 5 gości w piekle zrobić, <laughs> więc to będzie, no, to będzie udręka. To wam mogę od razu powiedzieć, że to będzie udręka. Dobra, 12 poziomów. Okej. Jeszcze około 5, 4 przeciwników w tym piekle będzie trzeba na pewno tutaj doklikać, więc tutaj teraz oczywiście, tak jak zawsze, tornado, no i próbujemy sobie tutaj nowe epiki złapać. Nowy, fajny epik, plus 34. Spoko, nie jest tragiczny, bo to namaga w sumie, no ale zobaczymy, może coś jeszcze lepszego się trafi. Zaraz wiadomo, jak wbijemy jeszcze z dwa poziomy, myślę, można sobie poszukać broni, bo ta broń by się przydała. No dobra, dawaj tutaj koleżkę. Spróbujemy ścisnąć. Czekajcie, właśnie, ja mam takie pytanko.
Od razu możemy sobie spróbować przebić poziom pupilami, myślę. Zawsze to coś, zawsze tutaj, kurczę, jakiś dodatkowy bonusik. Okej. Spoko. 16, dobra, wbity. Tutaj 15, ale tutaj też powinniśmy dać radę. Okej. No. Powiem wam, że kurczę, myślałem, że trochę lepiej to pójdzie, ale dobra, 189. Tutaj myślę, że chompem to akurat sobie nie poradzimy, ale jeden grzybek możemy wrzucić. Tak, na spróbunek, że tak powiem. Tutaj też myślę, będzie ciężko. Dobra, teraz tak, mamy trochę golda. Mamy trochę golda, 189 poziom, no i 500 grzybów, nie? Więc teraz powinniśmy, kurczę, trochę mądrze do tego podejść, żeby ten poziom na pewno wbić, nie? Okej, dobra, siadł nam, dobra, siadło nam dwóch pierwszych wojowników, chyba to jeszcze jest jeden, dobra, i teraz się zaczynają, że tak powiem, chciałem powiedzieć lepsze czasy dla naszego zwiadowcy, a tu znowu wojownik. No niestety. Okej, dobra, jeszcze 5 grzybów powiedzmy dajmy. Okej, dobra, już nie ma co przedłużać. Możemy wejść na strefę mroku. Okej, okej, dobra, coś fajnego dla maga. Spoko. <clears throat> Spoko, spoko. Tutaj myślę też spokojnie powinno pójść. Tutaj w sumie do szóstki chyba sobie zrobimy, nie? I tym samym też wbijemy ten 190 poziom. Dobra, wiecie co, widzowie? Fajnie, fajnie, że zrobiłem ten loch, że coś mnie podkusiło. Bo tutaj tak naprawdę wbiliśmy sobie brońkę. Wbiliśmy sobie brońkę. Wiem, że powinienem dać to w teorii dla towarzyszy, no ale trudno. Mamy brońkę, więc coś fajnego. Właśnie sprawdzę, czy dla mnie. Tylko to plus 24. Chyba sobie to akurat odpuszczę, dam dla niego, powiedzmy. No i teraz myślę, możemy sobie spróbować jeszcze raz wejść w SF Toolsa, sprawdzić, ile procent mamy na tego Magusia cholernego. Wydaje mi się, że na spokojnie tutaj możemy sobie z nim pocisnąć, no ale zobaczymy, nie? Jak nam Madame Diablo się trzyma. O, widzę, tutaj sobie pozmieniał wszystko. Fajnie, jakby, kurczę, pamiętał o tym, że w Kowalu może sobie ulepszyć wszystko, nie? Zaraz tutaj wchodzimy do Ada, wejdziemy do Adasia, to mu pomożemy po odcinku, nie? Dobra, mamy tak, mamy 1,62 na niego. No więc tutaj on po prostu musi paść. No ja tutaj teraz 1,48 pokazuje, no ale generalnie chodzi o to, że mamy szansę. Na kolejnego mamy 2%, na kolejnego 1,50, więc tutaj tak naprawdę trzech możemy jeszcze sobie ściągnąć jakoś, tak? Tak mi się wydaje. Więc po prostu ciśniemy 400 grzybów. Próbujemy po prostu, nie? Dobra, pierwszy siadł. Tak jak miał, tak po prostu siadł. Spoko. Drugi.
Drugi też musi siąść. Fajnie by było, koleżko. Właśnie, ja sprawdzę resztę procentów, w sensie na resztę lochów. Jak to wygląda. O, mamy jeszcze 2,86 na Banshee. Jeszcze na wieżę 50%, tam kurczę, mógłbym sobie porobić kilka rzeczy w sumie. Ale dobra, najpierw się zajmijmy tak naprawdę celem tego odcinka. Czyli wbiciem 200 poziomu. Dobra, jeszcze ten pan. No i chyba dzisiaj dobiję ten 200. Już coraz, coraz mocniej o tym myślę. Coraz bardziej wydaje mi się to realne, bo szczerze mówiąc wydawało mi się, że może być ciężko 45 poziomów wbić za 1900 grzybów. Tym bardziej jeszcze jak te 600 wydaliśmy na gemy pierwsze, ale jak widzicie wszystko da radę. Trzeba tylko umiejętnie grać. No i mamy tak naprawdę 197 level. Wydałem tylko 1600 grzyba, a pamiętajcie, że 600 wydałem na gemy, czyli tak naprawdę 1000 grzybów na przeklik. I mamy ten poziom zaraz upragniony. Tutaj mógłbym w teorii wbić tego wodza Mike Humpha, ale możemy sobie jeszcze spróbować tutaj. Myślę za kilka grzybów. Może akurat jakiś fajny epik się uda zdobyć z tego tornada. Fajnie by było. O, siwy sęp, no i mamy epiczek, czyli budki właśnie, piękne budki. Od razu sobie możemy takie coś zrobić. Mamy tak naprawdę ulepszenie razy dwa, jak tam w ogóle inni gracze z naszej gildii sobie widzę pomału każdy ciśnie, więc spoko. Dobra, 198. No i tak naprawdę niewiele brakuje do 200, a raczej 201, bo chyba 201 wbijemy od razu, jak sobie przeklikamy tego typa. Dobra. Dajmy jeszcze sobie kilka grzybów na te tornado, żeby sobie dobić po prostu maksymalnie jak największy poziom. Okej, dobra, tutaj już nie siada, może wieża. Skoro miałem aż 50%. No ładne 50% widzowie. Oskamowali nas na wieżę. <laughs> Ale dobra, siadło. O, wsiadł kolejny. Myślę, tutaj możemy sobie troszeczkę porobić tej wieży. Okej, trzech przeciwników na wieży siadło i w ogóle trzy bronie dla maga. O, pięknie. Od razu jakaś fajna broń siadła dla niego. Jest tutaj 268. Fajnie, fajnie. Dobra. Sprzedajemy resztę rzeczy, która nie jest nam potrzebna oczywiście, jak zawsze. Tutaj sobie rękawice możemy zamienić. Te sprzedajemy. No i co? No i tutaj sobie musimy jeszcze tutaj zobaczyć, co nam dalej poleci. Ten pan chyba jeszcze siądzie dokładnie. Mamy kolejną broń dla maga. No okej, no budki możemy sobie wrzucić. Co tam jeszcze? Dobra. 11 grzybów tutaj. Powiedzmy wrzućmy tak dla wyrównania, albo dobra, 6 grzybów tu. 5 grzybów na strefę mroku, może akurat siądzie.
Okej. Dobra, mamy tak jak powinno być. I teraz tak, mamy 198 poziom, 250 grzybów tak naprawdę mi zostało, więc te 250 grzybów sobie wykorzystam <clears throat> na 8 na 10 w, że tak powiem, w tym lożku, czyli w piekle. Mam na niego 1,48, więc jeśli wszystko powinno iść zgodnie z matematyką, z moimi oczekiwaniami matematycznymi, to powinien po prostu raz, dwa, trzy paść. Więc tutaj sobie ciśniemy z koleżką. Myślę, że chwila, moment, no i mamy 200 poziom. Panie i panowie, jesteśmy elitą. Piękny moment naszej postaci, piękny moment tak naprawdę. 200 poziom to jest zawsze ten pierwszy tydzień, jest coś fajnego, dobić sobie tę 200. Także fajnie. No i już jeszcze trochę i myślę, wejdziemy sobie do jakiegoś top 100. Póki co jest jak jest, gram sobie na spokojnie. Jak widzicie, zero presji, wbiliśmy sobie teraz 200, nie patrząc na topkę, nie patrząc na nikogo, tylko się świetnie bawiąc. No i mam nadzieję, że taka ta seria będzie, czyli świetnie będziemy się bawili i grali sobie w SF-a. A tymczasem co? Mogę się z wami pożegnać, to było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano.